Jasny Ojcze, w tej chwili otwieramy nasze serca, aby przyjąć Twoje potężne objawienie przez Psalm trzydziesty. Niech każde słowo będzie niczym balsam dla zranionych dusz i ogień, który pochłania wszelką chorobę. W imieniu Jezusa. Amen. Psalm trzydziesty został napisany przez króla Dawida w kluczowym momencie jego życia, podczas poświęcenia domu pańskiego. To nie jest drobny szczegół, umiłowani bracia. Ten psalm rodzi się w chwili, gdy Dawid celebrował obecność Boga mieszkającego pośród swojego ludu. To pieśń, która oznacza przejście od nieobecności do obecności, od choroby do uzdrowienia, od porażki do zwycięstwa. Ten psalm przemierza pełną podróż, od najgłębszej doliny do najwyższej góry, od łez żałoby do tańca świętowania. I dokładnie to chce zrobić Bóg w twoim życiu dzisiaj.